Sebastian Greger. Przeczytam twój komentarz, bo troszkę mnie ten komentarz rozśmieszył. Ale też Bogiem jakimś nie jesteś i sam swoich fanów ciśniesz. Żal ciebie, normalnie dwie walki wygrałeś, a resztę w pizdę dostałeś. Po pierwsze, pizdę to masz ty. Po drugie, pula ci na starego śmiecia. Po trzecie, nie powiedziałem, że jestem Bogiem. Wygrałem jedną walkę, dwie przegrałem. No i nie cisnę fanów, bo nie nazywa się osoby, która prowokuje streamera, czy jest przeciwko, nie kibicuje mu w żaden sposób, wypomina jego jakieś wady, wypomina jakieś jego słabe strony, czy typowo wymyśla farmazon w bani i pisze to na czacie, to to nie jest kurwa fan. I naucz się odróżniać fana od kurwa antyfana, pajacu jebany. Bo tu też są kurwy, tu nie są tylko widzowie, tu też jest na 800 ludzi jest teraz 200 kurew co najmniej, rozumiesz? Takich podstawiaczy nogi, rozumiesz? I to oni też kurwy mają konta i też mogą pisać. I oni też piszą. Tu może wiesz, jest parę osób w porządku, a no, masz 822, to dajmy na to, to licz już z 200 kurew lajtowo będzie. Co ty myślisz, kurwa, że tu przyszli, kurwa, spokojnie siedzieć? Chłopie, ja BMK nową kupiłem, tu kurwy przychodzą mi cisnąć teraz, bo ból dupy mają. Nie wiesz jak jest? Teraz przychodzą farmazony tworzyć, że walka w pizdę, wiesz, żeby zdemotywować człowieka. A ja sram im na klatę, wiesz o co chodzi?
Hubert Kamiński. 5 złotych.
Ale no naucz się odróżniać kurwa fana od antyfana.
Pozdrowionka z Białogardu mordo, buźka mrugająca okiem.
Pozdro Hubert, dziękuję bardzo.